Co trzeba zrobić, żeby jeździć swoim autem na aplikacji na przykład Bolt, Uber? Jestem po rozmowie z partnerem i powiem Wam, jak to wygląda w moim przypadku. Co do auta nie ma zbyt wielu wymagań, wystarczy, że jest co najmniej z dwa tysiące piątego roku, ma cztery drzwi i miejsce na bagaż. Jak już posiadamy takie auto, pierwsze co powinniśmy zrobić, to przegląd taksi na stacji diagnostycznej. Następnie wbić w dowód w urzędzie miasta czy też starostwie, udać się do ubezpieczyciela i wykupić dodatkowe ubezpieczenie taksi. Udać się na badania lekarskie do lekarza medycyny pracy, po zaświadczenie lekarskie kierowca taksi. Dodatkowo też, jeśli nie posiadamy, również badania psychologiczne. Następnie do sądu, czy to też przez internet, zapytanie o niekaralności co najmniej pół roku do tyłu. Zakupić kogucik taksi na dach. Z kompletem dokumentów udać się do partnera, wziąć ze sobą dowód osobisty w formie fizycznej, złożyć te wszystkie dokumenty i czekać na licencję. Otrzymujemy licencję, wsiadamy w auto i ciśniemy po pierwszego klienta.